Hej, szczęść Boże, witajcie, pozdrawiam Was serdecznie z Kijowa. Stoję właśnie przed klasztorem dominikańskim. Głoszę tu rekolekcje dla braci o przykazaniach i błogosławieństwach. Zaraz też do Was powiem kilka słów. Znajdujemy się na dachu kijowskiego klasztoru. Nie powiem, trochę tu jest już zimno, no ale cóż się dziwić, jesień w Kijowie. Mówię tak, jak wspomniałem na początku do braci, rekolekcje na temat błogosławieństw i dekalogu. No to są takie fundamentalne teksty, fundamentalne słowo, do którego warto co jakiś czas wracać. I takie miałem natchnienie na te rekolekcje, że warto wrócić do tego, co jest fundamentalne, to jest tego, co jest źródłowe, tego, co jest podstawowe, żeby razem z braćmi przeżyć te rekolekcje, żeby im głosić, ale też żeby samemu słuchać tego słowa na nowo i na nowo pochylić się nad dekalogiem, nad przykazaniami i na nowo pochylić się nad błogosławieństwami, ale też jakoś ze sobą to połączyć. E, oczywiście dekalog, jak sama nazwa wskazuje, to jest dziesięć słów, dziesięć przykazań, a e, błogosławieństw jest osiem, niektórzy mówią dziewięć, ale ja się też postarałem, żeby podzielić te osiem błogosławieństw na dziesięć odsłon. Nie będę oczywiście opowiadał o wszystkich błogosławieństwach i wszystkich przykazaniach, natomiast na jednym chciałbym się skupić, bo jakoś mocno to we mnie zagrało i mnie ożywiło. Myślę, że to jest po prostu też bardzo ważny temat dla was, stąd moja decyzja, żeby o tym powiedzieć i na tym się skoncentrować. Chodzi o szóste przykazanie i szóste błogosławieństwo. Jakże się to dobrze składa, że szóste przykazanie, czyli nie cudzołóż, nie będziesz cudzołożył, i szóste błogosławieństwo, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą, so, są tak bardzo blisko siebie i po prostu najzwyczajniej korespondują. Może warto też dodać, że warto zobaczyć ja przykazanie. Myślę, że to już słyszeliście od kogoś, ale warto do tego też wrócić. Mianowicie, że przykazanie można też odczytywać jako obietnicę.
Nie będziesz cudzołożył, jest to przykazanie, nie cudzołóż. Ale też jeżeli będziesz słuchał Boga, czyli Szema Izrael, jeżeli będziesz słuchał Boga, to wtedy nie będziesz cudzołożył. Ze słuchania Boga, z bycia z Bogiem wynika to, że nie cudzołożysz. Nie tylko to jest przykazanie, ale też to jest obietnica. I warto też w umiejętny sposób zajmować się błogosławieństwami. I to błogosławieństwo czystego serca, albowiem ci, którzy są czystego serca, Boga oglądać będą, też można odwrócić i powiedzieć: błogosławieni, szczęśliwi ci, którzy oglądają Boga, bo oni będą czystego serca. Bo z tym oglądaniem Boga jest związane szczęście, błogosławieństwo czystego serca. I oczywiście to jest ważny temat też w naszej kulturze. Bardzo często koncentrujemy się na szóstym przykazaniu i od razu myślimy o seksualności, ale chciałbym, żebyśmy zrobili choćby krok do tyłu i uczciwie na to spojrzeli. Przede wszystkim na to, że szóste przykazanie jest szóste, mówiąc po prostu. Nie jest pierwsze, ale szóste. Chociaż warto też to zaznaczyć, że bardzo koresponduje szóste przykazanie z pierwszym przykazaniem. Że możemy zrobić z szóstego przykazania bożka. Pierwsze przykazanie brzmi: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Co to znaczy? Bardzo często Biblia mówi o cudzołożeniu z bożkami. Że nie chodzi o seksualność, ale o współżycie z bożkami. Oddawanie czci, oddawanie kultu innym bożkom przed Bogiem. I myślę, że przynajmniej tak jest moje też doświadczenie, gdy spowiadam, gdy rozmawiam z ludźmi, że bardzo często się zdarza w naszych czasach, że ta seksualność staje się bożkiem. Albo w takim sensie, że oddajemy się nieczystości i bardzo często nieczystość, seksualność nami w życiu kieruje, ale też można to, pewnie się rzadziej to zdarza, odwrócić i tak bardzo dążyć do czystości, tak bardzo się koncentrować na tym, że chcę być czysty, że też można z tego zrobić bożka. Że Seksualność, że czystość, czyste serce nie jest drogą do Boga, nie, właśnie nie jest błogosławieństwem, tylko staje się samym Bogiem, tak jakby samym celem, że to czyste serce stawiamy wyżej niż Boga samego. I to jest pułapka, i to jest bałwochwalstwo, czyli grzeszymy w ten sposób przeciwko pierwszemu przykazaniu, nie tylko szóstemu, ale przeciwko pierwszemu. Takie może być nasze dążenie. Bardzo warto tym samym na to uważać, żeby nie popaść w to, o czym też mówi Ewangelia, że przecedzamy komara, a połykamy wielbłąda. Że tak bardzo się koncentrujemy na jakimś aspekcie naszego życia chrześcijańskiego, na przykład na aspekcie życia w czystości i na grzechach seksualnych, że inne sprawy się w ogóle nie rozwijają. Że jest wiele innych dziedzin w naszym życiu chrześcijańskim, które potrzebują rozwoju, które potrzebują zadbania, a wcale o nie nie dbamy, bo tak się koncentrujemy na naszej seksualności. To błogosławieństwo oglądania Boga i z tego błogosławieństwo, z tego błogosławieństwa wynikające czyste serce też jest bardzo ważnym tematem. Pomyślmy, czy w naszej modlitwie, w naszym życiu chrześcijańskim o to właściwie nam chodzi, że pragniemy oglądać Boga. Zaraz przychodzi mi do głowy święta Teresa z Avila, która bardzo często mówiła: chcę widzieć Boga. I to pragnienie widzenia Boga doprowadziło ją do świętości, do bycia czystą, czystego serca. Czystego serca to znaczy niepodzielonego serca. Że to serce jest w pełni oddane tylko Bogu. To jest czyste serce. My nie oczyścimy sami swojego serca. My potrzebujemy Bożej łaski, żeby ono zostało oczyszczone. Może to już daleka wędrówka, ale może tylko wspomnę o tym, że Pan Jezus tylko może wypędzić przekupniów ze świątyni mojego serca. Jeżeli pragnę, żeby świątynia mojego serca była czysta, żeby była tylko i wyłącznie dla Pana Boga, to muszę tam po prostu wpuścić Pana Jezusa. Jeżeli pragnę oglądać Boga, pragnę oglądać Jego oblicze, to zapraszam Jezusa, aby zrobił porządek w moim sercu, aby ono nie było podzielone. Wtedy dopiero będę szczęśliwy. O takich innych rzeczach mówię moim braciom, bo pragniemy odnowić swoje życie dominikańskie. Także do was e, mówię te słowa z takim pragnieniem i z takim życzeniem. Też z obietnicą modlitwy. Bardzo się będę za was modlił, żeby to się dokonywało także w waszym życiu.
To jest dobre słowo, które ma moc nas odnowić. Słowo z dekalogu. Nie cudzołóż, nie będziesz cudzołożył, jeżeli Boga będziesz stawiał na pierwszym miejscu. I słowo błogosławieństwa. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I błogosławieni, którzy Boga oglądają, zapraszają do swojego życia, albowiem oni będą mieli czyste serce. Pozdrawiam Was serdecznie z dachu naszego klasztoru w Kijowie. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!